Jak szybko pobrać numer? Szybkie pobieranie numeru ISBN to opcja dla zarejestrowanych użytkowników. Po zalogowaniu się od razu u góry widzisz pierwszy wolny numer ISBN. Możesz pobrać numer dla pojedynczej publikacji, zestawu lub kolekcji. W pierwszym przypadku wybierz przycisk Publikacja, kliknij Zapisz i przejdź dalej. Otwiera się krótka formatka. Podaj imprint oraz tytuł publikacji. Naciśnij przycisk Zapisz wersję roboczą. Numer ISBN został zapisany i możesz go przekazać zainteresowanym osobom. W przyszłości musisz wrócić do pobranego numeru po to, aby uzupełnić dane i zgłosić jego wykorzystanie. Chociaż nie jest to obowiązkowe, zalecamy, aby od razu określić także formę produktu. Masz tu wiele możliwości wyboru. Jeśli chcesz szybko pobrać numer dla zestawu, kliknij przycisk Zestaw. Pojawiło się okno informacyjne. Zapoznaj się z jego treścią. Zamknij okno. Pojawiła się formatka. Podaj tytuł zestawu i imprint. Zapisz wersję roboczą. Numer został pobrany. W przypadku kolekcji postępuj analogicznie. Wybierz wartość kolekcja, zapoznaj się z treścią w oknie i zamknij okno. Podaj tytuł oraz imprint kolekcji. Zapisz wersję roboczą. Za każdym razem po zapisaniu wersji roboczej serwis wraca do kolejnego wolnego numeru ISBN. Wersje robocze są oznaczone kolorem czerwonym.